Cześć!
Cześć!
Tu Justyna.
Marcin i z kanału Błogosławieństwa.
Alicja.
Witamy Was w naszym kolejnym filmiku z serii Rodzinny Adwent. Tym filmikiem chcemy Was zaprosić do podserii czterech filmów o tytule Porozmawiajmy z dziećmi o Ewangelii. Chcemy, żeby te filmiki były inspiracją dla rodziców czy też katechetów do tego, żeby rozmawiać z dziećmi o Ewangelii, szczególnie niedzielnej, ale chcemy też, żeby były inspiracją dla dzieci, do tego, żeby chciały rozmawiać z rodzicami o Ewangelii.
Słowo Boże y, można odczytywać cały czas na nowo. Jest pełne pięknych historii, o których możemy nieustannie rozmawiać i odkrywać nowe rzeczy, które Pan Bóg chce nam powiedzieć. Słowo Boże ma też moc uzdrawiania, wypędzania złych duchów i według nas budowania jedności w naszych rodzinach. Takie mamy poczucie, takie mamy, taką mamy myśl, że bardzo jest to nam potrzebne, abyśmy rozmawiali ze sobą, a jeżeli będziemy rozmawiać o Słowie Bożym, to będzie to szczególna rozmowa, która będzie budowała jedność w naszych rodzinach i będzie budowała też relacje w naszych rodzinach, które są bardzo, bardzo potrzebne, zwłaszcza w dzisiejszym świecie.
Zostańcie z nami do końca, bo na końcu mamy dla Was dwie
Niespodzianki.
Aby zacząć nasze rozważania na temat Ewangelii, najpierw Wam przeczytam tę Ewangelię na pierwszą niedzielę Adwentu, a Wy w tym czasie zobaczcie, jak powstawała kolorowanka do niej. Powiem tylko, że kolorowankę wymyśliła i zrobiła Karolina z Namaluj Mi. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora, czy o północy, czy o pijaniu kogutów, czy rankiem, by niespodzianie przyszedłszy nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię. Czuwajcie.
Na początku tego naszego rozważania zapraszamy wszystkich rodziców, katechetów, abyście znaleźli chwilę spokoju i ciszy i byście na spokojnie przeczytali sobie tę Ewangelię. Może uda się Wam to w sobotę wieczorem, może w niedzielę w ciągu dnia. Pobądźmy z tym słowem, niech ono nas wypełni, niech ono nas prowadzi. Ja postaram się podpowiedzieć Wam trzy myśli, na których możecie się wtedy zatrzymać. Pierwsza z nich jest taka. Pan Jezus mówi: uważajcie, czuwajcie. Zastanówmy się chwilę nad czuwaniem. Jak rozumiemy to słowo? Jakie sytuacje z naszego życia się nam przypominają? Może było to czuwanie przy łóżeczku dziecka, gdy było jeszcze malutkie? A może przy boku rodziców, gdy nie domagali? Może jeszcze kiedy indziej. Pomyślmy o czuwaniu. Druga myśl jest taka. Pan Jezus opowiada o człowieku, który udaje się w podróż i swoim sługom powierza troskę o swój dom. I tam pada takie zdanie: każdemu wyznaczył zajęcie. Posiedźmy z tym zdaniem przez chwilę. Zastanówmy się, jakie nam zostały powierzone zajęcia, jakie mamy codzienne obowiązki, jakie wypełniamy, jakie zdanie na ten temat ma nasz współmałżonek. Może gdzieś tam jest jakiś mały szczegół, który moglibyśmy zmienić, a to wpłynęłoby z korzyścią na nasze samopoczucie i na samopoczucie naszych domowników. Żyłoby się nam wszystkim łatwiej. Usiądźmy, zastanówmy się nad tym. I trzecia myśl. Pan Jezus dalej mówi, by niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. I tu zwróciłabym uwagę na to słowo śpiących. No właśnie, w jakich przestrzeniach mojego życia jestem śpiący? Co przegapiam, bo jestem zbyt zmęczony, żeby zwrócić na to uwagę? A może to bycie śpiącym ma związek z lenistwem? Pomyślmy o tym. Kiedy już sami usiądziemy z Ewangelią, kiedy sami się nad nią zastanowimy, kiedy pozwolimy jej jakby wejść w nasze serce, to na pewno łatwiej będzie nam się rozmawiało z naszymi dziećmi, no bo przede wszystkim to my sami będziemy ją trochę lepiej rozumieć. A przede wszystkim łatwiej jest wytłumaczyć to, co samemu się rozumie.
To teraz, kiedy oglądacie na filmie, w jaki sposób my z Alicją kolorujemy stworzoną do tej Ewangelii kolorowankę, ja podpowiem Wam, jak możecie porozmawiać z dziećmi. No właśnie, jak porozmawiać? Wiemy, że niektórzy rodzice siadają z dziećmi w niedzielny poranek i odczytują Ewangelię. To jest ich taki zwyczaj i ma charakter bardzo uroczysty. Kiedy my zaczynaliśmy rozmawiać z Alą o Ewangelii, jedyne miejsce, gdzie dało się ją utrzymać w zamkniętej przestrzeni, tak żeby nie uciekała, to była wanna. I tam rzeczywiście toczyłyśmy pierwsze rozmowy. Pamiętam taki moment, kiedy opowiadałam Ali o ubogiej wdowie. Podeszłam do niej i powiedziałam: Ala, ty wiesz, że Pan Jezus kiedyś spotkał kobietę o wielkim sercu? I to Ale bardzo zaciekawiło. No i potem rozmowa potoczyła się już dalej. Teraz, kiedy już minęło kilka lat, pewnie od tych naszych początków rozmawiania z nią, to kiedy na przykład nie uda nam się przed niedzielną Eucharystią odczytać Ewangelii, to zdarza się, że po przeczytaniu przez księdza na mszy Ewangelii Ala szepcze mi do ucha: mamo, przeczytasz mi jeszcze raz? Albo mamo, wytłumaczysz mi to, bo nie zrozumiałam. I to jest takie fajne, że ona tak bardzo chce też to rozumieć. Bywają u nas też takie poranki niedzielne, kiedy Ala wstaje i mówi: no dobra, przeczytajmy Ewangelię, chcę ją rozumieć. No to daje nam dużo satysfakcji, bardzo się cieszymy z tego, że takie pragnienie rozumienia słowa rodzi się w sercu naszej Ali, a jednocześnie, jak możecie zobaczyć, u nas to się odbywa zupełnie spontanicznie, nie mamy tutaj jakiegoś wielkiego planu działania, ale zadowoleni jesteśmy też z tego, co już jest. Ale może przejdźmy do tego, jak można jeszcze porozmawiać z dzieckiem. No właśnie, może sposobnością do porozmawiania będzie wspólne kolorowanie tematycznej kolorowanki. To jest w sumie czas, kiedy jesteśmy w jednym miejscu razem, gdy coś robimy, co jest przyjemne, kiedy możemy też uzyskać uwagę naszych dzieci. Możecie w tym czasie przeczytać im Ewangelię, możecie zapytać, co to jest czuwanie, z czym im się to kojarzy. Możecie oprzeć się na tej kolorowance i przeczytać dzieciom tekst, który jest na jej środku. M- możecie pomóc dzieciom go zrozumieć. Możecie też wskazać koguta, o którym Pan Jezus mówi w Ewangelii, albo poproście, by dzieci go pokazały, albo gdzie na rysunku są śpiące dzieci. Czy tak właśnie chcemy czekać na Pana Jezusa? Czy może jak te osoby powyżej, z kluczem w ręku, gotowe na Jego przyjście?
Hmm, może będzie to dobry czas, żeby porozmawiać o postanowieniach na czas Adwentu. Zastanówcie się, jakie dobro możecie uczynić w tym czasie. Możecie też podzielić się ze swoimi dziećmi myślami, które Wam przyszły, kiedy Wy czytaliście tę Ewangelię. Pamiętajcie o tym, że dzieci przede wszystkim będą Was naśladować i na Was będą patrzeć, więc we wszystkim bądźcie po prostu autentyczni. My zachęcamy do tego, żebyście szukali drogi do serc Waszych dzieci, byście za nimi podążali, byście dostosowywali też to, o czym mówicie, do ich wieku, do ich możliwości. No i przede wszystkim, byście się nie zniechęcali, jeżeli nie będzie Wam wychodziło. Powodzenia! Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał, a przede wszystkim zainspirował Was do rozmawiania w Waszych rodzinach o Ewangelii. No i teraz czas na te dwie niespodzianki. Pierwsza z nich jest taka, że udostępniamy Wam tę kolorowankę do pokolorowania we własnych rodzinach, we własnych domach. Link do pobrania znajdziecie w opisie, także pobierajcie, kolorujcie i rozmawiajcie o Ewangelii.
Dalszy ciąg tej niespodzianki jest taki, że kolorowanki będą łącznie cztery na każdą niedzielę Adwentu, także bądźcie z nami co tydzień, ponieważ, co ważne, one będą tworzyć pewną całość.
A druga niespodzianka jest taka, że zapraszamy Was do tego, żebyście pokolorowaną kolorowankę albo rysunek, który stworzycie na podstawie Ewangelii z pierwszej niedzieli Adwentu, abyście nam przesłali na maila kontakt małpa błogosławieństwa kropka p l, bez polskich znaków. Abyście się podpisali i my wtedy możliwie największą ilość rysunków wstawimy do następnego odcinka z tej właśnie serii Porozmawiajmy z dziećmi o Ewangelii. A na Wasze prace czekamy do środy drugiego grudnia, tak żebyśmy mogli jeszcze wstawić fil- do filmu rysunki.
Pam- Pamiętajcie, żeby w mailu napisać imiona osób, które kolorowały, tylko podpisane obrazki będziemy wstawiać do filmiku.
Dziękujemy Wam za obecność, za uwagę. Udostępniajcie ten filmik rodzinom, którym wiecie, że mógłby się przydać. I pamiętajcie też o
Subskrybowaniu naszego kanału razem z dzwoneczkiem.
Dziękujemy!
Pa!
Pa!